Dziś macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę Wam, jak otwieram paczkę z gwarancją piłkarza 85+. Stawcie łapki w górę, subskrypcji, aby nie przegapić odcinków na kanale. Zaczynamy. No kiedyś z takiej paczki trafiłem lewego, ale to oczywiście w FIFA 23. No może to się powtórzy. Hiszpania, SP, Villarreal. Trafiam Parejo 86. No liczyłem coś więcej. Będzie tylko na szpałkę. Swoje tempo ma też. No to tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Pozdro. Trzymajcie się. Cześć!